Fuck the shit, I'm out! Nie, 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 nie. Nie! Nie jest mi jej żal w sumie. Cześć, witajcie na kanale Papierowa Embers. Dzisiaj reakcja na siedemnasty odcinek trzeciego sezonu Shadowhunters. Nim ujrzę ten odcinek, nim moje oczęta będą się zachwycać tymi widokami, to przedyskutujmy, jakie mam wymagania. Coś czuję, że zepsuje się nam Malek, w sensie, że będzie jakaś kłótnia, coś będzie nie tak, bo ostatnio było za kolorowo i pewnie coś tutaj się wydarzy. Jonathan jest w niewoli i już mam spoiler, że będzie piszczeć, że znowu usłyszymy ten sopran Jonathana, więc no dawaj ta, ja chcę usłyszeć, <laughs> będzie śmiesznie. Clary! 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 Serio, musiał mu ktoś porządnie nadepnąć na stopę, żeby taki sopran zawył. Albo pociągnąć za coś innego. To by było na tyle, jedziemy z tym odcinkiem. Czas usłyszeć ten przepiękny sopran Luke'a Bainesa.
Stuck in your head. We are, we are, we are monsters under your bed. We are, we are, we are monsters.
Jedno trzeba przyznać, w tym serialu zawsze jest dobra muzyka.
Alexander?
Aleksander?
Ale, ale, Aleksander, słodki, piękny i namiętny. <laughs> Normalnie. No, nowe disco polo. By Papierowa Embers. Ale, ale, Aleksander. Przyznajcie, wpada w ucho, nie? Magnus na pewno miałby to na dzwonek. Jak stoi, jak taka pokraka. Zauważyliście, że ten nowy y, Jonathan ma tu tak bardzo wypukłe czoło? W sensie taka uroda tego aktora, ale zawsze pierwsze co to patrzę na jego czoło.
Your boyfriend is keeping an awfully close eye on you, isn't he?
Chłopak dobrze cię pilnuje, co?
Wie- wiecie co? Jonathan jak taki toreador, <laughs> a byczkiem jest Jace. Tylko że tutaj zamiast płachty jest Clary. Ej, pasowałabym tam do nich, między nimi. Impreza! Turururu. Czy to jest lot rudych osób? Turururu.
Thought they'd never get banished back to you.
Nie zsyłają ich do Edomu. Dostał się tu przypadkiem.
O, jaki słodki piesek! Gaja, chcesz się pobawić? Gaja. Azorek, nazwijmy go Azorek.
Clarissa Morganstern.
Clarissa Morgenstern.
It's like music to my ears.
Brzmiało jak muzyka.
I felt something that I had never felt before.
Poczułem coś, czego nie czułem nigdy.
Jonathan, potrafisz, naprawdę potrafisz tworzyć komplementy. Proponuję ci, żebyś tworzył kartki walentynkowe, bo twoje teksty nadają się do tego. Jak to on powiedział? Brzmiało jak muzyka. Pierścienie Ferii, tylko że w książce miał je Simon i Clary, prawda? Tak. I ona jak weszła do Team Evil, to z nim się komunikowała. A no, a tu jest wykorzystane dla Suzy. Hmm. I like it or not?
Simon?
Simon?
Raphael?
Rafael?
Rafcio! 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 Ale mam banana na twarzy.
Poważnie?
What? Are you serious? Alec, congratulations.
Gratulacje.
Kurczę, powiem wam, że gra Dominika tak bardzo, tak bardzo ewo- ewoluowała. Naprawdę te jego emocje są takie szczere, jak on spojrzał na Mata. Na, na, jakby naprawdę i on był Jason, a Matt e, Alekiem. Cudowne.
Please, please.
Proszę,
Jaką ma grzywkę na emo.
bo nikt cię nie kocha tak jak ja.
Sorry, ale moja piwnica do tego to po prostu hotel pięciogwiazdkowy. Jest jaki poniewierany.
Ratunku. Niech ktoś mi pomoże.
Jonathanie, rozpuść swe włosy. Pozwolą mi podciągnąć się do ciebie. Znowu reklama.
Santiago.
Santiago.
Rafael Santiago.
Rafael Santiago.
Where are you taking him?
Dokąd go zabieracie? Cisza.
No, take me. Please, take me.
Zabierzcie mnie, proszę. Przestań.
Teraz shipuję Simona z Rafaelem. Nie. No nie.
Ej, gdyby coś mu się stało, powiedzielibyście mi, prawda? <gasps> Zdjęła mu pierścień.
To pamiątka rodzinna.
Priceless Russo family heirloom.
Tegoroczny Oscar wygra Simon. I już wiadomo, co to jest za postać.
Wyglądasz oszałamiająco.
Ona zawsze wygląda oszałamiająco. Gnoju mały.
The prince was Jonathan.
Książę Jonathan.
To ja chcę być jednak księżniczką.
Maybe I was supposed to save but I didn't.
Miałam go ocalić, ale nie mogłam.
I couldn't.
Kurde, miałaś pięć lat! Serio się obwiniasz?
Nie.
It was already too late.
Już było za późno.
W momencie zapłodnienia już było za późno.
Jestem człowiekiem.
I'm human.
Jak mnie wkurzają reklamy. Jaka muzyczka. Jak wstęp do pornosa.
Gray hair.
Siwy włos.
Siwy włos. Ej, ale siwe są w modzie?
It's gotta be the heavenly fire.
To musiał być ogień niebieski.
They give me the greatest gift I could ever ask for.
Otrzymałem największy dar.
Ej, ten odcinek jest dobry, jest po prostu dobry, jest świetny, jest znakomity. Co ja mam tu komentować? Boże, Boże, Bożenko, ale no Rafael nie jest już wampirem i, i o. Jego, jego ciało, jego dusza jest tak bardzo kruche, to wszystko.
Nie ważcie się podejść. Spokojnie.
Nie jest mi jej żal w sumie. Jeżeli za chwilę zginie Rafael, to przyłożę każdemu, każdemu. Rafael, ty dobrze walczysz. Kung Fu, Chuck Norris, Jackie Chan. Nie daj się zabić, chłopie.
Isabel.
Fuck the shit, I'm out! Bądźcie szybcy jak... Nie, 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 nie. Nie w Rafaela. Nie, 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 nie. No, oni teraz będą specjalnie mi to robić. Co chwilę ktoś będzie zaczepiać Rafaela, żeby, żeby nam serce szybciej biło, bo przecież, no kurde, może zostać zabity. Nie, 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 nie.
Join me, Isabel.
Dołącz do mojej rewolucji, Izabel.
Be part of the revolution.
Say what?
Zawsze musi być odliczanie. Czy to nie może po prostu być guzik, że tak, zniszcz i koniec? Nie. Musi odliczać. Jest Helen. Jest Aline.
You're Helen Blackthorne, aren't you?
Jesteś Helen Blackthorne, prawda?
Rozp***olę cię, jak jeszcze raz ty głupia reklama k***a, wejdziesz, to po prostu cię wezmę za, za je. Mają moje błogosławieństwo.
You're pretty badass too.
Też byłaś niezła.
Obydwoje jesteście świetni. <laughs>
What's wrong, Jace?
Bo co?
You jealous of our bond?
Jesteś zazdrosny?
Ej, ale w ogóle ta patola. Czajcie to, że Jace jest zazdrosny, bo jego dziewczyna mo gada z bratem, który kocha ją bardziej niż powinien? Patola. Patola do kwadratu.
Harry?
Clary!
Nie!
Nie zostawiaj mnie.
Please don't leave me!
Proszę.
Te nóżki, jak od pacynki. Ale scena chwyta za serce, a to, że ktoś ma problem z głosem, to, to, to już tam nie nasza sprawa, nie?
Have you been drinking?
Piłeś?
Well, apparently I lost my.
Najwyraźniej.
Ale zjebał. Jeden siwy włos, pięć butelek wódki.
Stój. Puść mnie. Wysłuchaj mnie.
Co oni robią?
Pozwól mi tylko być przy tobie, proszę.
Już się przestraszyłam. Widzę, że najbliższy lot do Stanów mam za jakieś trzy godziny, więc sorry, kończę nagrywać i się pakuję, żeby wpierdolić tym twórcom. Czas na podsumowanie.
Stuck in your head. We are, we are, we are monsters under your bed. We are, we are, we are monsters.
Okej, Rafał chciał być człowiekiem, jest człowiekiem. Check. Izzy uratowała Faktycznie najbardziej Izzy uratował, no nie no, Helen, Aline, Simon. Wszyscy uratowali Nowy Jork. W sensie wszyscy uratowali podziemnych. Check. Mamy Jonathana. Check. Mamy załamanego Magnusa. Niestety. Check. No, ale co teraz będzie? Faktycznie odcinek był genialny, także i szesnasty, i siedemnasty odcinek zaliczamy do tych najlepszych. I teraz też wiem, że osiemnasty również Wam się bardzo spodobał, także już się nie mogę doczekać nagrywania reakcji, ale to jutro, muszę dzisiaj odpocząć. Naprawdę genialny odcinek, Aline i Helen. Wszystko tak, jak sobie wyobrażałam i serio, one wyglądają jak te postacie wyjęte z książki po prostu. Co teraz się wydarzy, trudno przewidzieć. Ojej, to jest tak dziwnie poplątane z książką. Tak bardzo trudno przewidzieć, w którą stronę to pójdzie, co się wydarzy. Dobra, naprawdę zauroczona tym odcinkiem i głosem, sopranem Jonathana. Żegnam się z Wami i do zobaczenia w kolejnej reakcji.
Stuck in your head. We are, we are, we are monsters under your bed. We are, we are, we are monsters.